Dzień dobry, budzimy się, pora na optymistyczną pogodę Arche. Dziś nadajemy dla Was prosto z Resto Baru w Arche Poloneza w Warszawie. Dziękuję bardzo, ja właśnie dostałam pyszną zupkę na śniadanie. A dlaczego zupa na śniadanie? O tym za chwilę, a już teraz sprawdzimy, co serwują dla nas pozostałe hotele Arche. Zapraszam.
Oh yeah!
A na dobry początek ze stolicy przenosimy się prosto do Lublina, gdzie czeka na Was jak zawsze uśmiechnięta i w walentynkowym nastroju Agata. Cześć Agata.
Cześć Aniu, witam Was ciepło z Lublina. Dzisiaj chciałam Was zaprosić do skorzystania z naszej specjalnej oferty walentynkowej. Święto Zakochanych już niebawem, więc przygotowaliśmy specjalne atrakcje, między innymi romantyczną, czterodaniową kolację wraz z butelką wina musującego. Specjalne menu przygotowała nasza restauracja kulturalna. Pakiet na masaże walentynkowy dla dwojga w naszym Ozzy Spa and Wellness oraz pakiet pobytowy łączący kolację, masaże z dostępem do naszej strefy spa z sauną. Szczegóły znajdziecie jak zwykle na naszej stronie internetowej www.archehotellublin.pl. Zapraszamy do zakładania rezerwacji, również na naszej stronie, telefonicznie lub mailowo. Do zobaczenia!
Dzięki Agata, masaż i kolacja dla dwojga. Świetna propozycja. Mam nadzieję, że ogląda to mój chłopak i może wpadnie na pomysł, żeby mnie tam zabrać. Dzięki Agata za pomysł. A już teraz zapraszamy do Janowa, gdzie czeka na Was Kasia. Cześć Kasiu.
Cześć Aniu. Pogoda w Janowie nas nie rozpieszcza. Długie zimowe wieczory sprawiają, że się rozleniwiamy i zostajemy w domu. A my wychodzimy dla Was z propozycją nowej formy relaksu, jaką jest Aqua Fitness. Jest on prowadzony w każdą środę, piątek i sobotę. Atrakcja dla każdego, kto chce przygotować sylwetkę na nadchodzące letnie dni.
Dziękuję. Myślę, że Aqua Fitness to świetny pomysł dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie mają noworocznych pomysłów na siebie. Dziękuję Kasiu. Dziękujemy wszystkim Arche Hotelom za dołączenie się do akcji dla WOŚP, a od Arche TV leci wielkie, czerwone, gorące serce dla wszystkich dzieci, które walczą z wadami wzroku. Ja teraz biorę się za zupkę, bo już trochę mi stygnie, a tymczasem zapraszam na relacje naszych reporterów z Arche Hotel Częstochowa.
Cześć Aniu, za oknem zimowa aura, a my pracujemy w naszym ciepłym i przytulnym hotelu. Dla naszych gości szykujemy kolejne niespodzianki.
Już 19 lutego zapraszamy na kolejne kameralne spotkanie w naszym hotelu. Będzie to prywatka ze świetną muzyką i pysznym jedzeniem. Więcej informacji na naszej stronie internetowej www.hotelczestochowa.com. Do zobaczenia!
Cześć!
Kameralna imprezka w takim towarzystwie i pięknych wnętrzach to brzmi doskonale. Bardzo dziękuję. A już teraz z powrotem wracamy do stolicy na Geologiczną. Cześć, Julka.
Cześć Aniu! A Hotel Geologiczna zaprasza wszystkich na ferie do stolicy. Warszawa przygotowała dla nas moc atrakcji. A nasz hotel proponuje m.in. piłkarzyki, gry planszowe oraz oczywiście komfortowy wypoczynek. Z tej okazji przygotowaliśmy dla naszych gości specjalną ofertę. 3 za 2. Rezerwując 3 doby, ostatnią masz gratis.
Ach, te piłkarzyki, pamiętam je z dzieciństwa, szkoda, że zawsze przegrywałam. Ale to nic. Już teraz zapraszam Was do Żnina. Ciekawe, co tam dla nas przygotowaliście. Cześć.
Dziś wita Was restauracyjna załoga Kaja i Kamil. W dniu dzisiejszym chcielibyśmy Was zaprosić na nadchodzące święto zakochanych.
W związku z tym już 14 lutego zapraszamy do restauracji Melasa wszystkie pary i nie tylko, po moc muzyczno-kulinarnych doznań.
Wyobraźcie to sobie, aksamitny wokal i romantyczne dźwięki pianina, a przy tym wszystkim rozkoszowanie się wykwintnym menu przygotowanym specjalnie dla Was przez szefa kuchni.
Pamiętajcie, że wspólnie spędzony wieczór to najlepsze, co możecie podarować swojej drugiej połówce.
Więc zachęcamy Was do rezerwacji stolików albo telefonicznie, albo przy recepcji z Geologicznej.
Do zobaczenia!
W takim razie my również zapraszamy na romantyczne walentynki do Żnina. A już teraz przenosimy się prosto do kuchni w Arche Hotel Piła, gdzie czeka na Was Dominik. Cześć Dominik, ależ tam u Ciebie głośno.
Dzień dobry, witamy optymistycznie w hotelu Arche w kuchni restauracji Marche. Dzisiejszego dnia dołączyliśmy do wspaniałego programu Too Good To Go, który zajmuje się niemarnowaniem jedzenia w dzisiejszych czasach, tak zwanym no waste. Na czym polega ten program? Wszystko to, co zostaje z naszego śniadania, zazwyczaj zostaje wyrzucane, bo następnego dnia nie nadaje się do niczego. Postanowiliśmy dołączyć do programu, w którym jedzenie nigdy się nie marnuje. Oto takie paczki będzie można kupić na stronie Too Good To Go za 3/4 ceny. Myślę, że to jest wspaniała inicjatywa, która pozwoli światu na mniejsze zużycie produktów i zapraszam do dołączania do tej akcji wszystkich hoteli. Bardzo dziękuję i pozdrawiamy.
Dominik, ja Ciebie cały czas słuchałam i bardzo popieram akcję. Też bardzo nie lubię, jak marnuje się jedzenie. Na pewno tę zupkę dojem do końca, ale zanim dojem, to przecież jeszcze na koniec Puławska. Zapraszam na Puławską.
Cześć, dzień dobry, tu Puławska Residence. Co na naszym warszawskim nieboskłonie? 27 lutego, już za miesiąc o 19 na Puławskiej recital chopinowski. Wystąpi niezwykle charyzmatyczny Marcin Wieczorek, pianista młodego pokolenia, który walczył o tytuł najlepszego pianisty na świecie w pierwszym etapie konkursu chopinowskiego w zeszłym roku. Zapraszamy za miesiąc na Puławską na znakomity recital chopinowski. Do zobaczenia!
I dziękuję bardzo, zrobiło się bardzo kulturalnie, ale w naszych hotelach nie tylko kulturalnie, ale i zdrowo. Wracamy do tematu mojej zupy. Dlaczego zupa na śniadanie? Ponieważ taka zupa daje nam mnóstwo energii, wspomaga nasz układ trawienny, dodaje nam siły na cały dzień. A to nie koniec niespodzianek, jakie szykuje dla Was hotel Arche Poloneza, ponieważ co piątek hotel będzie organizował festiwal zup. Co tydzień będzie można wziąć taką zupę na wynos, a jeśli przyjdziecie ze swoim słoikiem, będzie ją można zakupić po prostu taniej. Także zachęcam Was do bycia zdrowym, bo przecież w zdrowym ciele zdrowy duch. Na dzisiaj to wszystko, a już za tydzień kolejna optymistyczna pogoda Arche. Życzę Wam dobrego dnia, a Wy możecie życzyć mi smacznego, bo kończę moją pyszną zupę. Pa!